Witajcie, jestem KaymDont. Dobra, dzisiaj pogramy sobie w grę Don't Strave. Ja już grę mam zaczętą. To jest gra survivalowa. Masz tutaj po prostu swój świat. Masz po prostu na początku wybierasz sobie postać, co nie? Potem tutaj musisz dbać o musisz przetrwać. Jak widzicie, to już mam trochę zbudowane, rozbudowane. Ja próbowałem zrobić jeden odcinek, ale po prostu mi nie wyszedł, nie było słychać mojego kolegi Rotsa. Jego konto YouTube to Rodziom. Więc ja z nim nagrywałem, ale nie było słychać jego na moim odcinku, a mnie było strasznie bardzo słabo było słychać, ale teraz jest mi lepiej i ogólnie. Dobra, jak widzicie, ja tu trochę rzeczy mam. Może niedługo pójdziemy na jakąś wyprawę. No co, już nie mam borówek. Okej. Teraz wam pokażę, jak przetrwać. Uuu, widzicie, to jest mój kolega Roc. Siemanko, Roc. Tak, i Roc, ja mam zmianę nazwy, nazywam się teraz KaymDont. Pamiętaj o tym, Roc. KaymDont. Tak, nie wiem. Tak sobie wymyśliłem. O kurde, zaraz ginę. Tak, Don't Strave. Czemu? Co ci Bandicam zrobił? No. Aha, dobra. Spoko. Niedobre. Kurde. Jaki ja głupi. Okej. Jej. Widzicie, ludzie, trzeba to przetrwać. Oż ty! Podpaliłem moje drzewa. Wow, ale widzicie, jak jasno teraz? Tylko się spalą i będę miał przynajmniej sadzonki znowu. A już miałem takie fajne drzewka. No. No to możemy sobie ściąć w tym czasie. Gdzie ja mam tu siekierę? No, oczywiście siekiery już nie mam. Ale stać mnie. Mamy plecaczek właśnie.
Yeah. Jak widzicie, sobie coś zakupiłem. Co ja tu mam? Kupiłem linkę do kupienia. Musimy przejrzeć na chwilę to. To jest tu jest dwie linki. Się drewienka. Tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak. Tutaj kamień, jedna osa. Kto mi spami na Skype'ie? Ja ludzie zrobię pauzę, bo muszę pogadać prywatnie z Rocem. Dobra, startujemy. Roc musiał się rozłączyć. Jeżeli ludzie nie będzie słuchać Roca na moim odcinku, to nie wiem czemu, nie mam pojęcia akurat tego. Niestety, tego akurat nie mam strasznie w ogóle pojęcia. Jak wiecie, to ja sobie teraz mogę pozbierać na jakieś coś z... No, a to Rebird, chyba tego. To jest. Walnąć go! Tam jest następny. Pictures. Chest. Food. Since. Ciekawe. Dobra. Ludzie, chyba na tym odcinku przeżyjemy jakoś tak kilka dni. Jakoś tak z kilka dni, ale jak coś przez tą sekundę mnie chyba nie było dobrze słychać, bo nie miałem dobrze mikrofonu ustawionego, ale teraz mam dobrze. Okej, teraz sobie pójdziemy na jakąś krótką wyprawę, poszukamy czegoś. Pozbieramy grasa. Zrobimy sobie kapelusik z grasa. Nie zdążyłem. 12 grasa mam, potrzebuję, zrobimy sobie taki fajny kapelusik. Yeah. Widzicie, mamy kapelusik. Ja go sobie zawsze robię w każdej mojej grze. Zobaczmy na chwilkę na mapę. Idziemy zabić ul. Co wy na to?
Idziemy zabić ul. Będziemy brutalni. Nie będzie litości. Ja już z osami walczyłem nawet sikierą i się nie bałem. A, zaraz ginę! Uciekamy, ludzie! O, jedz. Lul, ale lag. Czemu mi nie jesz? No jedz mi ten miodek. Musimy to przeżyć. Coś jeszcze mamy do jedzenia, marchew. Nie wiem, czy przeżyjemy tą grę. A, chcą mnie zabić! Miodek! Spadaj! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! O, jedna łza. Dobra, zabita. <laughs> Zjadłem. Okej, zjedliśmy motyla. Widzieliście to? Dobra, ludzie, zbiorę borówki i lecimy do mojego obozu. Jest blisko, to zdążymy. Tutaj, tutaj, tutaj. Że im ognisko jest podtrzymywane. Kurde, niech to. Nie mamy ogniska, ludzie. A nie mamy nawet z czego zrobić. Zaraz przegramy to. Przegramy! Miał jakiegoś farta wielkiego.
Muszę iść po wyprawę, po gras. Szybko. Chociaż żebym doszedł do mojej maszyny. Oje! Gdzie ludzie? Tym się najlepiej potrzebuje. Zbierzemy tylko ten węgiel. No, podpieczymy sobie borówę. Da się podpiec miod? Nie da się. To zjedzmy.
Dobry. Panom.
No jedz, no jedz. No jedz, no jedz. No jedz, żebyśmy przeżyli. Jest, brawo, zjadłeś. Dobre, ja. Fajne, fajne, fajne placuszki. Ja. Okej, dobra. Ludzie, to już jest koniec mojego pierwszego odcinka. Więc subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie mnie znajomym. I jeszcze muszę powiedzieć to, subskrybujcie Rodzioma, okej? Bye, bye, żegnajcie.